Czerwony strój oraz długa biała broda. Wyjątkowy gość przyjechał do Ciska na motorach, by ponownie rozdać grzecznym dzieciom prezenty.
Wbrew pozorom pogoda dopisała, nawet słonko świeciło, nie było wcale zimno. I motory właśnie były odpowiednim środkiem transportu na taką pogodę. Około stu dziesięciu dzieci jest, dopisali również dorośli, także atmosfera, jak słychać, jest gorąca. Dzieci są grzeczne, tak bardzo przeżywają. To już tradycja, że co roku w Dzień Świętego Mikołaja przyjeżdżamy do Cisku z podarkami.
Na Mikołaja tuż przed gminnym ośrodkiem kultury czekały całe rodziny.
To jest taki czas, kiedy naprawdę wszyscy jesteśmy dziećmi. Bardzo miło, sympatycznie, ciepło wracam do, do Mikołaja z lat dziecinnych i stojąc tutaj dzisiaj jako wójt, tak naprawdę przypominam sobie, że jestem dzieckiem.
Jednak zanim pojawił się święty Mikołaj, na dzieci czekała inna niespodzianka. Spektakl teatralny, który sprawił im wiele radości i uśmiechu na twarzach.
Tu, tu mnie boli. Ała, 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 ała. A teraz sprawdźmy z drugiej strony. Ała, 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 ała.
Dobroć bijąca od Mikołaja ponownie udzieliła się mieszkańcom. Tego dnia można było wesprzeć pochodzącego z gminy misjonarza. Kupując swojskie ciasta, można było wesprzeć jego działania.
Mamy zgłoszoną zbiórkę i to jest, ciasto jest dla osób, które wspomagają zbiórkę. Całe koszty, sto procent, sto procent właśnie zebranych pieniędzy, wszystko idzie, idzie do księdza Roberta. E, zachęcamy odwiedzanie stron na Facebooku, jego strony W W W, to jest misja, misja Togo, łatwo to znaleźć, albo Robert Dura. Chętni wspomagają, a my częstujemy za to ciastem.
Gdy nadszedł oczekiwany moment rozdania prezentów, dorośli z dumą patrzyli na swoje pociechy.
To już jest czwarta taka i chciałabym, żeby to była taka cykliczna impreza. Pierwszy raz Mikołaj przyjechał taką bryczką, dwa lata temu był na motorach, w tamtym roku przyjechał wozem strażackim bojowym, no w tym roku znowu na motorach. Chciałoby się, żeby był śnieg, no to by, żeby ten Mikołaj przyjechał tak jak prawdziwy Mikołaj na saniach z reniferami, no ale to są tylko takie nasze marzenia, ale uważam, że na tych motorach też jest fajnie, tak nowocześnie.